Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dawno nie siedziałam, po prostu nagrywałam. Kilka z Was zauważyło, że właśnie filmiki się pojawiały bardzo rzadko. W tym roku były tylko bloopersy i teraz ten vlog z Krakowa. Muszę Wam powiedzieć, że trochę brakowało mi czasu. Masa rzeczy się teraz dzieje w moim życiu. Jak już wiecie, planowałam ślub, byliśmy właśnie dlatego w Polsce, więc trochę mi to zajęło czasu, szukanie różnych rzeczy i w ogóle dokumentacji i tak dalej. W ogóle mam pytanie, jeżeli ktoś by chciał, żebym zrobiła filmik właśnie jak to wygląda od strony formalnej, załatwienie właśnie ślubu w Polsce z Anglikiem. A jak nie, to po prostu napiszcie, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, nie wiecie jak się za to zabrać, bo to naprawdę nie jest łatwe. Powinniśmy już w listopadzie tak naprawdę załatwić wszystko, ale problem był właśnie z dokumentacją. Więc jeżeli byście chcieli filmik, to dajcie znać, albo napiszcie po prostu do mnie wiadomość prywatną. Więc to mi trochę zajęło. Do tego zmieniłam stanowisko pracy, które bardzo, bardzo mi stresowało na początku. No i jest jeszcze jeden projekt, o którym nie chcę teraz mówić. Jak wszystko wypali, to na pewno się dowiecie. No i tak troszkę nie było czasu na kręcenie tych filmików. No ale teraz mam nadzieję, że już wracam na takie właśnie regularne filmiki. Ostatnio właśnie wrzucałam Wam vlog z Krakowa. Bardzo miło go przyjęliście, bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe komentarze. I w ogóle to robiłam sobie teraz pazurki w Polsce i jakbyście chcieli zobaczyć filmik właśnie z jak one zostały zrobione, to jest filmik na mojej siostry kanale, które we vlogu właśnie mówiłam o jej kanale, ale zmieniła nazwę teraz na Pazurowe Love, więc link będziecie mieli do tego filmiku na dole. I to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Tak mi się wydaje, wydaje mi się, że było coś jeszcze jednego, ale jak sobie przypomnę, to w międzyczasie Wam powiem. I dzisiaj przychodzę z zakupami. Miało ich nie być, dużo rzeczy, znaczy tu nie jest w ogóle dużo rzeczy, ale większość z nich dostałam, więc ja się naprawdę ograniczyłam, nawet Adam był sam w szoku, że tak <laughs> mało kosmetyków kupiłam, co się raczej nie zdarza. No ale skupiliśmy się raczej na załatwieniu ślubu i rzeczy związanych właśnie z nim. I zacznę od rzeczy niekosmetycznych. W ogóle to nie byłabym sobą, jakbym nie wróciła z Polski z nowym kubkiem i książką. Jak mnie oglądacie od dawna, to pewnie wiecie, że praktycznie zawsze się coś takiego pojawia. Mam problem z kubkami, jak większość z Was wie, i <laughs> nikt mi nie pomaga z tym, ponieważ wyszliśmy z siostrą do Home and You, uwielbiam po prostu ten sklep, strasznie żałuję, że nie mamy go w Anglii. I były straszne wyprzedaże i było tyle kubków i siostra nalegała, żebym sobie jakiś wybrała, no to nie mogłam odmówić i wybrałam sobie taki Chocolate. Tu jest taki ręcznie chyba robiony. Strasznie mi się podoba, oczywiście nie będzie tylko na czekoladę, ale bardzo mi się podobał i on kosztował 10,50, z 15 zł był przeceniony. Bardzo, bardzo mi się podoba. I potem byliśmy w Carrefourze i w ogóle to się Adam tak strasznie śmiał, że mamy naczynia na wagę w Polsce, <laughs> nie mógł w to uwierzyć. I były takie piękne kubki z moka, były różne wzory, było tam jeszcze cappuccino, jakieś takie inne, no ale to było najfajniejsze, więc właśnie kupiłam sobie, wiecie, kilo kubków. Więc dwa kubki i książki, które dostałam, więc to się nie liczy, nie kupowałam żadnej. Pierwszą to dostałam jako motywację i takie trochę wsparcie chyba mojej diety, która po ostatniej wizycie w Polsce to po prostu jakoś tak, nie wiem, straciłam całkowicie motywację trochę do tej diety i jakoś ani mi się ćwiczyć nie chciało, ani nic. I dostałam od mojego szwagra właśnie taką książkę. Agnieszka Wilk i Tobiasz Wilk, dwa razy mi, minimum zaangażowania, maksimum efektów. Przeczytałam ją w jeden dzień, w samolocie połowę, drugą połowę w łóżku przed snem, bo chciałam już wprowadzić od następnego dnia tą dietę. Muszę Wam powiedzieć, że jesteśmy z nią na tej diecie razem z Adamem. Adam jest zachwycony tą dietą. Jeżeli uważacie, że nie ma się z czego odchudzać, to ma trochę brzuszek. Mimo że jest wysoki, więc nie widać tego po nim, ale też by chciał troszkę przed ślubem zrzucić. Jesteśmy na diecie już niecały tydzień, ale jesteśmy zachwyceni, nie chodzę głodna. Polecam serdecznie, nie chcę mówić o tej diecie, bo to jest bez sensu, bez czytania tej książki. Fajnie jest wytłumaczone, jak to wszystko działa. I ja jestem bardzo, bardzo zadowolona i do tego właśnie mój szwagier załatwił mi tutaj w ogóle dedykację dla mnie, więc w ogóle rewelacja, bardzo, bardzo się cieszę i po prostu ta książka leży w kuchni, bo ja tutaj mam rozpiskę, co mogę jeść i po prostu takie pyszności jem, jestem bardzo, bardzo zadowolona. I drugą książkę dostałam od siostry, jest to Nie mam się w co ubrać. Ja przeczytałam ostatnio tą książkę Kasi Tusk, Elementarz stylu. Bardzo, bardzo ją lubię i zrobiłam po prostu generalne sprzątanie w szafie i zrozumiałam, dlaczego nie mam się w co ubrać. Więc ta książka też na pewno mi pomoże i z miłą chęcią ją przeczytam, zobaczę, czegoś jeszcze dowiem właśnie z tej książki. I pokazywałam Wam na Instagramie, jakie, w ogóle w filmiku pokazywałam, jakie piękne balerinki kupiłam, ukradłam siostrze, teraz siostra się już odkupiła, więc spoko. Czułam się troszkę winna, ale zważywszy na ilość butów Melis, mojej siostry, to mniej się czuję winna, bo ona ma tyle tych butów, a ja nie mam żadnych, więc trochę jej podkradłam te i to jest ze sklepu Gami Store. Nie słyszałam o tym sklepie, dajcie znać, czy słyszeliście, bo ja nigdy o nim nie słyszałam. Są przecudowne, te kokardki to po prostu No bajka, ja mogłabym ubierać się tylko w kokardki i w motylki po prostu. To jest zrobione właśnie z gumy. Nie chodziłam nigdy w takich butów, w butach. To jest naprawdę dziwne, że one mi się spodobały. Zawsze mówiłam, że nie będę chciała gumowych nigdy butów, ale nigdy nie mów nigdy. Jestem w nich zakochana, mają złote przody i właśnie te kokardki można normalnie, tutaj są ładnie obszyte. Sorry, Ania do mnie pisze. Pozdrawiam Cię, Aniu. <laughs> I można je wyciągnąć, wyprać i wsadzić z powrotem. Przepiękne te buty są i w ogóle strasznie, strasznie chcę sobie kupić jeszcze kalosze. Są przepiękne kalosze z wielkimi właśnie takimi kokardami, albo są z przodu, albo z tyłu. No po prostu cud malina. Chciałam kupić właśnie, jak byłam w Polsce, no ale niestety nie było w sklepie i trzeba zamawiać online. Tu jeszcze dostałam od siostry, dostała z Yves Rocher przy jakimś tam zamówieniu naszyjnik, którego nie chciała, więc dała mi i to jest taki złoty z takimi dwoma perełkami. Ja lubię taką delikatną biżuterię, więc u mnie na pewno się przyda. A i do tego właśnie wspominałam siostrze, że chcemy się z Adamem zapisać na siłownię, bo trochę nam się ostatnio znudziło ćwiczenie w domu i stwierdzi, że muszą nakupić rewelacyjne ręczniki. Ja już o tym właśnie ręcznikach słyszałam od mojej siostry. To są ręczniki z Decathlonu, dobrze mówię? Niech tu wypatrzę metkę, bo ile dobrze pamiętam, to było Decathlon. Tak. Ja dostałam różowy, on jest zawinięty w gumkę, więc rewelacja właśnie na siłowni. Podobno ten ręcznik jest taki, że po prostu przykładacie do ciała i jest w moment suchy, że jest po prostu rewelacyjna. Moja siostra to się tak zachwycała tym ręcznikiem, że coś tu musi być. I właśnie ja dostałam różowy i dostałam również różowy na włosy, więc super, bo nie te ręczniki tak wchłaniają tą wodę, że ściągam i potem mi dalej woda leci z włosów, to bez sensu. I Adam dostał niebieski, więc rewelacja, bardzo się cieszę. I jedną jeszcze rzecz taką do domu sobie kupiłam, to też mogliście zobaczyć we vlogu. Takie serduszko w Pepco, też nie ma wizyty w Polsce bez wizyty Pepco. Ja miałam tutaj takie serduszko na toaletce, tylko to było świąteczne i no musiałam ściągnąć, bo święta się skończyły. A bardzo mi się podobało tutaj właśnie i kupiłam sobie takie All things are possible if you believe. Więc i ono kosztowało 4,99, tam były właśnie z różnymi napisami. I teraz kosmetyki, nie jest ich dużo i teraz dopiero widzę, że sporo kupiłam Ziai. Chciałam sobie kupić nowy krem do twarzy, ponieważ kupiłam sobie taki z Garniera i zapomniałam, że to jest taki lekko koloryzujący i ja nie lubię takich kremów, ponieważ mój krem ma tylko nawilżać, być taki na dzień albo i na noc. I jakbym nie chciała mieć makijażu, to żeby po prostu zwykłym kremem, a tamten nadawał kolor. Więc kupiłam sobie z Ziai krem na dzień liftingujący plus UV. I póki co jestem z niego zadowolona, już go użyłam, no już w Polsce go zaczęłam używać, więc trochę go używam.
Więc tak. I kupiłam sobie jeszcze z tej nowej serii Kupuaku, chyba to się czyta. Właśnie <laughs> nie byłyśmy pewne z siostrą, jak to się w ogóle czyta. Pachnie pięknie, bo kupiłam również koleżance peeling. Zapach miał przepiękny. Chciałam jeszcze w sumie kupić żel, ale mam tyle tych żeli, że już nie chciałam tego taszczyć do Anglii. Więc sobie kupiłam brązujący krem odżywczy SPF 10, ochrona niska na dzień, keratynowa odbudowa naskórka, więc kupiłam go dlatego, że mam krem brązujący do ciała i czasami mam fajniejszy kolor, wiecie, skóry, a twarz blada, więc od czasu do czasu po prostu będę sobie nakładać ten krem i on przychodzi do nas w takiej tubce. Więc fajnie. I kupiłam jeszcze krem Adamowi. Masło kakaowe, krem do cery normalnie suchej. On pięknie pachnie, ja go kiedyś używałam. Moja go polecała, że właśnie nie podrażnia i Adam ma strasznie delikatną skórę, więc mam nadzieję, że będzie dla niego fajny. Kupiłam jeszcze to masełko kakaowe, czekoladowy balsam do ust, to też Wam pokazywałam na Instagramie. Strasznie mi zaczęły wysychać usta i wzięłam taką pomadkę Nivea, która chyba mi bardziej jeszcze wysuszała, więc kupiłam sobie coś takiego i rewelacja. Pięknie pachnie i bardzo fajna nawilża. To jest balsam do ust, ale taki bardzo tłusty, troszkę pod wazelinę podchodzący, więc super. I kupiłyśmy jeszcze z siostrą mydełka do rąk, były na wyprzedaży właśnie ta wersja zimowa, świąteczne aromaty, czekolada pomarańcza, więc <laughs> wiecie, taniej można spróbować, a pięknie pachniały, były dwa, ale ten przepięknie pachnie, więc zaraz postawię go w łazience, to no jest styczeń, to wiecie, jeszcze te klimaty. Siostra mi dała bombę do kąpieli, tutaj dostała ją, ale nie ma sobie jej gdzie <laughs> rozpuścić, więc dała mi. Sunny Side się nazywa, nigdy jej nie miałam. I tu można przez okno zobaczyć, jaka jest cała w brokacie, więc będę myła wannę po tym. Ale ja bardzo lubię bombę z Lusha, a tej jeszcze nie próbowałam, więc fajnie. I dała mi siostra również do spróbowania ten balsam sprayu. Ja robiłam kilka podejść do niego, ale on jest dosyć drogi i w sumie dużo negatywnych komentarzy słyszałam o tym balsamie, więc w końcu się nigdy na niego nie skusiłam. A moja siostra miała tam 2 czy 3 w domu, więc dałam jedno do spróbowania, więc podobno jest właśnie fajny po siłowni. Więc nie wiem, zobaczymy, może jak rano się będę spieszyć i potrzebuję coś szybkiego, bo ja balsam również używam rano. I tu miała jeszcze jakieś She Food domowe spa dla stóp. Tu jest ten peeling i maska regenerująca odprężająca do stóp. Ja zwykle jak siostra gdzieś tam ma je poukładane, to ja tam je zwijam, bo ja bardzo je lubię i najczęściej te z Perfekty kupuję. Dostałam od mamy, <laughs> bo sobie kupiła zły produkt, z Joanny pasta modelująca ekstra mocna.
To będzie miał Adam, bo on sobie używa takie rzeczy do włosów. I ostatnią rzeczą, bez której nie mogłabym wrócić do Anglii, jest maska z Kalosa. Tym razem kupiłam tą, zwykle kupuję tą w niebiesko takim białym opakowaniu, ale to też jest z proteinami mlecznymi i pachnie tak samo, więc ja nie wiem, czy to są inne firmy, czy o co chodzi. Bo ja zawsze kupuję tamtą, bo uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Używam tą maskę naprawdę od ponad 10 lat. Nie może mi się po prostu znudzić, jest tak fajna i moje włosy bardzo ją lubią i po prostu ten zapach jest cudowny. Więc tym razem kupiłam tą, upewniwszy się najpierw, że pachnie tak samo, <laughs> więc mam nadzieję, że to też będzie fajne, one są takie niedrogie. A ja myję głowę praktycznie codziennie, więc zużywam troszkę tej maski. I to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa, pa!